Co jest, kurde?
Jess, hej!
Jessica, tutaj! A co wy macie, jakiś zawał czy jak?
Utknęliśmy w tym cholerstwie.
Czy możesz nas wypuścić? Prosimy.
O mój Boże. Byłem pewien, że już po nas. Jeszcze dziesięć minut i bym sobie odgryzł nogę.
A fuj, Chris.
Spójrz, ile tu twardego mięcha. Sam mięsień na mięśniu.
Ta, widzę, no.
Hej!
Chris!
No przecież uczę się od najlepszych. Prywatne sprawy innych są po prostu moim placem zabaw.
Nie bądź kutafonem.
No ładnie. Ktoś tu chyba leci na naszego ulubionego kumpla i gospodarza klasy Michaela Monroe.
Chris?
I chciałbym poznać te sprośne wizje, jakie nasza mała Jessica o nim snuje. Ciekawe.
Mike i M zerwali. Ja z nim jestem.
Uuu, drama.
Wcale nie. Chirurgiczne cięcie, M schodzi, ja wsiadam.
Huh.
Dobra, dobra, lepiej ruszajmy do schroniska. Męczy mnie już cała ta natura.
A idźcie pierwsi. Ja tu muszę chwilę zaczekać. Zobaczę, kto się jeszcze zjawi.
Misio Mike?
Co? Nie, e, inni też.
Aha. Sam?
Ale tu jest widok. Normalnie dech zapiera. Czasem zapominam, jak dobrze jest się zatrzymać i chłonąć.
Serio? Naprawdę nie mogli zbudować tego schroniska zaraz przy kolejce?
Bo wtedy chyba nie byłoby tam tak ładnie, wiesz?
No to gdzie jest czerwony dywan i kwiaty? Ugh, mam ciary.
Prawie jesteśmy.
W sensie tu jest jakoś tak, nie wiem.
A, yy, no tak.
Dziwnie będzie znów tu wszystkich zobaczyć.
Ale może będzie fajnie. Jest, stary!
Jezu!
Cześć wam.
Michael!
Ej, szkoda, że nie widzieliście swoich min.
Facet, mało ci właśnie nie przywaliłem, kur...
Beka.
Wal się, Michael.
Luz, ludzie, no przecież jesteśmy kumplami, nie? Dajcie spokój z tą agresją, to tylko mały żarcik. Jesteśmy w lesie, trochę straszno. Wczujmy się w ten klimacik.
Poczujmy klimat? Serio? Masz coś z garem?
<laughs> Chciałem tylko rozluźnić sytuację, Em. Nie bądź taka.
Jaka?
No właśnie taka, ty zawsze taka jesteś.
Michael, musisz sobie odpuścić. Emily jest teraz ze mną, rozumiesz? Koniec pieśni. Nie zamierzam się powtarzać. Wyrażam się jasno?
Wiesz, myślałem, że możemy być ponad to. Jak kumple, ale jak chcesz.
Mike.
Nie, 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 jest spoko. Idę na dół jarać się, jaki to jestem dojrzały i tak dalej. Luz?
Chyba do niego dotarło.
Jesteś całkiem sexy w roli samca alfa. Oż w mordę.
Co jest?
Ej, słuchaj, możesz je dalej sam ponieść?
Bagaże?
Tak, no. Wszystkie.
Ale czemu?
Muszę znaleźć Sam.
E, bo?
Przepraszam, po prostu muszę ją znaleźć. Zapomniałam, że chciałam z nią chwilę pogadać, zanim się wszyscy zejdą.
To nie może poczekać? Już prawie doszliśmy.
To ważne, Matt, proszę.
Em, naprawdę uważam, że nie powinnaś sama schodzić tym szlakiem.
Żartujesz?
Jest zimno i robi się ciemno i...
A jak ze mną pójdziesz, to się niby rozjaśni.
Zostawię rzeczy tutaj i pójdziemy razem. No kto je stąd weźmie?
Matt, weź się posłuchaj. Nie mogę zostać sama nawet na pięć minut? Tak nisko mnie cenisz?
Nie o to mi chodziło.
Czemu nie możesz mnie po prostu posłuchać? Dlaczego kwestionujesz wszystko, co powiem?
Przepraszam, Em, po prostu staram się jakoś pomóc.
Jeśli chcesz mi jakoś pomóc, to po prostu weź to i zanieś jak najszybciej do tego schroniska, dobra?
No... Okej. Dobrze, jak chcesz.
Dzięki. Widzimy się na górze, jak pogadam z Sam.
No to pa.
No hello. Ktoś tu się z kimś spoufala. I to trochę bardziej niż ustawa przewiduje. Powinni sprawdzić datę ważności swojego rozstania.
Aaaa!
O Jezu!
<laughs> Hej, hej, spokojnie, sorki.
Matt! Oh.
Przepraszam, aż nie chciałem cię przestraszyć.
Jezus Maria, Matt!
Znaczy się, chciałem cię odrobinę wystraszyć, ale nie tak, wiesz, na serio, nie?
O mój Boże! Wiesz co, Matt?
<laughs> Już, już, spokojnie, strasznie przepraszam aż.
Nie no, spoko, okej, okej.
Co tam oglądasz? Widać coś ciekawego?
Okay. Um...
<laughs> Daj zobaczyć.
<laughs> E, wiesz, to jest y, zepsute w sumie. Nie wiem, nic nie widać.
Co?
E...
Serio? Założę się, że znajdę jakiegoś dzika, który akurat będzie wsuwał lisa czy coś.
Nie, Matt, w ogóle nie warto sobie męczyć oczu. Mnie od patrzenia złapał taki ból głowy, także nie, nie.
Okej. E, luzik, skoro tak mówisz.
No, to teraz masz przekichane.
Trzymaj ręce na widoku, jesteś otoczona.
O, kim jestem, by stawiać opór? Cóż ma począć ta ponętna rebeliantka, jeśli nie oddać się w ręce tego przystojnego wojskowego i jego kajdanek?
O, sprytnie, sprytnie.
Sru!
A, szlak.
Trzeba mieć fantazję, dziadku.
Gdzie się chowasz, skowroneczku mój? Wow! A, a.
Palnik!
Hej!
O tak!
Halo? No dalej. Hej, Mike! Bum, szakalaka!
<laughs> Teraz mnie masz. Niech będzie.
<laughs> Nie ukryjesz się, Mike. Znam wszystkie twoje sztuczki.
Wow! Au!
A masz!
Znajdę cię, Jess.
I co wtedy?
Wow!
Tarczy!
O nie, przeciwnie, już po tobie. O, mam cię. Koniec, ja wygrywam.
I co, uległam?
A, chyba nie.
<laughs> Myślę, żebyś o tym wiedział.
Dobra, okej.
Ojoj, czyżbym to jednak ja wygrała?
Jesteś godnym przeciwnikiem, lodowa królewną.
Okej, to zabrzmiało dość sprośnie.
Moja pani.
Wow, oszczędzaj się na później.
Energii mam sporo. Wracamy do schroniska.
Tak, ale to jest tak ładnie, wiesz, cudownie i w ogóle.
Wiesz, ja tu mogę zostać nawet na zawsze, o ile będziemy się cały czas pieścić.
Tylko pieścić?
Nie, nie tylko.
No, tyle, że tu zamarzniemy, zanim się porządnie wypieścimy.
Tak.
Witam ponownie. Jak się dziś czujemy? Hmm? No dobrze. Mam nadzieję, że udało ci się unikać ciemnych miejsc po naszej ostatniej rozmowie. Tym razem postaramy się zrozumieć powód twojego niepokoju. Weź książkę i przekartkuj. Zobaczysz zestawy obrazów, symboli. Proszę cię o wybranie z każdego zestawu tego obrazu, który najbardziej cię niepokoi.
A, przestraszyłem cię, przepraszam. Dobrze sobie radzisz. Nie panikuj. Spróbuj nieco przyspieszyć. Jeśli będziesz polegać na instynkcie, to twoje odpowiedzi będą szczere, przez co więcej wyniesiesz z tego ćwiczenia.
To bardzo ciekawe. Dziękuję, że odpowiadasz tak sumiennie. <laughs> Pająki, klauni i igły. Uuu. <laughs> To dopiero mieszanka w sam raz na szaloną piątkową noc. <laughs> A, chwila, chwila. Po raz kolejny niestety skończył się czas, ale obiecuję, znów pogadamy.
A nie wydaje wam się, że to jest odrobinę chamskie?
Aj tam, zasłużyła sobie.
Tana! Co jest grane? Gdzie poleciała moja siostra? To tylko małe ja, Johanna!
Po pierwsze, naprawdę jestem strasznie podekscytowany, że mogę was znów powitać na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood. Bardzo chcę spędzić trochę czasu z każdym z was i przeżyć wspólnie chwile, których na pewno nie zapomnimy. Um, przez wzgląd na moje siostry i... no wiecie.
Muszę znaleźć Sam.
No hello. Ktoś tu się z kimś spoufala.
No i to, że ja trafiłem do tyłu. No, obok Josha, tak się poznaliśmy. Bum. Efekt motyla. Mam wrażenie, że ta góra rośnie przy każdej wspinaczce.
Ta? W sumie też tak mam.
Przecież się tu wychowałeś. Tobie powinna się kurczyć.
W sumie racja.
Postawicie tu kiedyś wreszcie jakieś maszty, co? Zasięg poszedł się walić.
Kopsnij mi miliony i zaraz będzie po problemie.
Dobrze gadasz, tyle że drobne zostawiłem w jednej kurtce.
Ups. No, mordeczki, jak wspinaczka.
Ech, przydałby się ktoś do bagaży, ale <laughs> cóż, nie można mieć wszystkiego.
Hm.
Poszło całkiem nieźle. Chociaż trochę strasznie, wiesz, w sumie. Dziwnie być tu z powrotem.
Yo, yo, yo! Rozkręcamy tę bibkę czy jak?
Ciebie?